Witajcie, witajcie. Bardzo mnie to cieszy, że jest może niewielka grupa moich znajomych, którzy namawiają mnie, żebym jak najwięcej opowiadał właśnie o tej staropolskiej ludowiźnie, czyli o ludowych tradycjach, które moim zdaniem są staropolskie. Wiecie, ja miałem to szczęście, że wychowałem się na wsi, ale w takiej wsi można powiedzieć, gdzie jeszcze był zabobon, gdzie takiej tradycyjnej, można powiedzieć, że trochę zacofanej. Ale to fajnie, właśnie dzięki temu zetknąłem się już w dzieciństwie bardzo wczesnym z ludowymi tradycjami takimi magicznymi. W kręgu mojej rodziny była szeptucha. Była to jej córka, była żoną brata mojego ojca, czyli jej wnuczek był moim stryjecznym bratem. Z tego powodu no można powiedzieć, że tak jak gdyby żyliśmy w takiej, można powiedzieć, więzi rodzinnej i kiedy wracałem ze szkoły, to szedłem przez wioskę, gdzie ona mieszkała. I jako że starsi ludzie nie jedzą, nie w tamtych czasach mieli problem z zębami, w związku z tym nie jedli skórek od chleba. W związku z tym zawsze te skórki u niej były i zawsze dla mnie zostawiała, ale to nie tylko to, ona miała także i przysmaki różne z chrzcin, z wesel, a to ludzie w różny sposób jej się odwdzięczali. Dlaczego? Dlatego, że była szeptuchą i wydaje się najwybitniejszą właśnie w tamtej okolicy. I ja miałem okazję obserwować ją, słuchać jej opowiadań i przez to zgromadziłem, można powiedzieć, dużą wiedzę o szeptuchach, dlatego że szeptuch było kilka rodzajów. Ona była zupełnie, można powiedzieć, taką archaiczną. Ona według jeszcze, można powiedzieć, przedchrześcijańskich zasad te uroki zdejmowała. Pierwsze, to na co rzucało się oczy, że zbierała zioła. Zbierała zioła po miedzach, po ugorach, po łąkach bardzo rzadko, bo już nawozy sieli. Ale w tym czasie, tam gdzie ona mieszkała, było dużo takich właśnie, bo to jest pradolina Wisły, w związku z tym duże nasłonecznienie, była duża część taka odsłonięta, nieuprawiana i tam właśnie często można ją było spotkać. Dlaczego, moim zdaniem, dlaczego na nich mówiono szeptuchy? Dlatego, że one rzeczywiście dużo szeptały. Pierwsze takie modlitwy odmawiały, gdy zbierały zioła. Bo po prostu podchodziłem do <laughs> niej wiele razy, jak ją spotkałem.
gdzieś na polu albo gdzieś, no bo chciałem zajść do niej, bo może ma coś do jedzenia. Kiedyś to się, wiecie, wsteczkowy coś tam zjadło, kto tam brał kanapki, <laughs> wracało się naprawdę głodny. A ona miała nieraz bardzo fajne rzeczy do zjedzenia. To widziałem, że zbierając zioła, przemawiała do nich, mówiła coś do tych ziół. Kiedy te zioła robiła z nich wianki, też mówiła różne formuły, ale to było ciężko zrozumieć tę formułę. I także kiedy zdejmowała uroki, najczęściej paląc te zioła i okrążając, czasami bez palenia ziół zdejmowała też uroki, to wszystko zależało od kategorii ciężkości, też coś szeptała, ale to mówiła w ten sposób, że osoby stojące z boku nie mogły zrozumieć, bo mogły się nauczyć. No, to było tak, niektórzy mówili, że mówiła odwrotnie, inni mówili, że w jakimś starym języku ona to mówiła. W każdym bądź razie nie można było zrozumieć. Mi się wydaje, że chyba bardziej w jakimś starym języku to mówiła, bardziej jakichś starych słów używała, bo pewnych słów potem się właśnie tylko ona używała. Także i miało to bardzo taki podniosły charakter. Co robiła z ziołami? Zioła wiła w wianki. To widziałem, tylko że te wianki były takie duże. Duże. To nie takie wianki malutkie jak na oktawę Bożego Ciała, tylko duże. Co więcej, najciekawsze, że nie wiła wianków na oktawę Bożego Ciała i w ogóle nie nosiła i mówiła, że wianki na zbierane oktawę ciała nie działają. I dlaczego? Pewnie ona się czuła też i napiętnowana też, dlatego że Kościół zwalczał zabobon, czyli ona jak gdyby była na celowniku wszystkich kazań, znaczy tacy ludzie, nie? Była na celowniku tych kazań, że to zabobon, że ludzie, którzy zdejmują uroki, że to zacofanie, no przede wszystkim Kościół to zwalczał. Szczególnie jak były misje, że to grzech, ale mimo takiej nagonki była jeszcze wtedy grupa ludzi, tylko oczywiście po cichu, gdzie ona te uroki zdejmowała. Gdzie? Nad dziećmi dużo odprawiała uroków, dlatego że wierzono wtedy, że jeśli ktoś coś zadał właśnie dziecku, to niekoniecznie to może się po prostu w przyszłości rozwinąć w coś bardzo niedobrego i może to dziecko też może pójść złą drogę, może się zmarnować, może coś złego się robić. Czyli dużo uroku odprawiała nad dziećmi. <coughs> Odprawiała też nad zwierzętami, też bardzo dużo właśnie nad zwierzętami, szczególnie konie, krowy. To zapamiętałem najbardziej. Czy nad innymi zwierzętami nie wiem, ale zapamiętałem, że konie i krowy odprawiała uroki. Wiem, że też odprawiała nad pannami. Kiedy to miało miejsce? W każdym razie przynoszono je z wesela. No to w związku z tym może przed weselem, może ten. Też zdejmował uroki.
Czyli widzicie, niekoniecznie nad osobami chorymi. Zdejmowała też uroki, jak ktoś czuł, że został, jak to się mówi, obziorany, urzeknięty, że ktoś mu zadał urok, to też do niej przychodził, bo też widziałem nieraz różnych ludzi, którzy przychodzili i ona szepcząc, paląc, okrążała ich. Także ten. Szkoda, że mój brat stryjeczny nie żyje, bo zawsze jak spotykaliśmy się, to mimo że daleko mieszkał, też mi coś przypominał o swojej babci, to była jego babcia. On też ode mnie starszy był sporo, także więcej wiedział niż ja tych opowieści, z tym, że on z nią nie mieszkał. On mieszkał na Pomorzu, a tutaj, wiecie, to niedaleko Maciejowic, to była taka historia. Tak piękna jest nasza ludowizna staropolska. Wydaje mi się, że ona to była bardzo silnie związana z tradycjami jeszcze sięgającymi przedchrześcijańskimi. Ona za swoje usługi zdejmowania uroków nie brała pieniędzy. To wiem na pewno. Natomiast ludzie odwdzięczali się, dając jej różne dary w postaci najczęściej jedzenia. Po prostu najczęściej jedzenia przynosili jej. No i z tego powodu, no bo to też, wiecie, bo zbieranie ziół, tego suszenie, to wszystko, no to było też jakaś praca, nie? Co ciekawe, zauważyłem jeszcze jedną prawidłowość, że zdejmowaniem uroków zajmowały się starsze kobiety. Nie zdejmowały się młode kobiety. Dlaczego? Dlatego, że to był też taki, powiedzmy, tabu, bo uważano, że kobieta zdejmując urok, bierze go na siebie. Czyli ten urok, który był zadany na kogoś, bierze go na siebie. Potem ona musi się oczyścić, musi zdjąć z siebie jeszcze później ten urok. Czyli jak była starszą kobietą, nie miała dzieci, bo tak to mogło to zejść na któreś dzieci, dlatego nie powinny zajmować się z tym, tak mówiono przynajmniej. Młode kobiety się tym nie powinny zajmować. Widzicie, taką piękną staropolską ludowiznę jeszcze mamy. Ona mnie zawsze fascynowała, ja się zauroczyłem <laughs> w niej. Z tego powodu, wiecie, ja studiowałem historię, archeologię, dużo czytałem etnografii, ale przede wszystkim to moja wiedza jest, sięgam od ludzi, od rozmów z starszym pokoleniem. I będę wam opowiadał właśnie o tej ludowiźnie staropolskiej. Będę się starał w miarę systematycznie. Najpierw zrobię taką playlistę na tych kanałach, żebyście wiedzieli, że coś takiego jest, a potem oczywiście no, Zrobię zupełnie inny kanał, który będzie tylko poświęcony ludowiźnie staropolskiej. No nie wszystkich osób interesują potańcówki, a taka wiedza właśnie opowiadana właśnie o staropolszczyźnie naszej wiejskiej może przyciągnąć też i młodzież, której tak bardzo <laughs> chcemy naszą wiedzę ludową przekazać, więc pozdrawiam, życzę miłego oglądania.